Nevada. Świat kasyn i resortów górskich. A jak wygląda takie kasyno? No właśnie wam zaraz pokażę. Jadąc w górę na jeden dzień na narty, zatrzymaliśmy się w kasynie w Reno. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że jest 2 razy taniej niż zatrzymać się w kurorcie narciarskim. Taki zwykły, standardowy pokój hotelowy. Nothing special. Jak wygląda? Otóż tak wygląda. Proszę bardzo. Pokazuję i objaśniam, jak wygląda. Tutaj wysokiej klasy zasłony. Za zasłonami parking samochodowy. Za parkingiem samochodowym zaraz wam pokażę. Wyjdziemy na zewnątrz. Target. Tutaj, proszę Państwa, double queen bed. Double queen bed oznacza duże, ogromne łóżka. To nie są jedynki, to jest czwórka ten pokój, jak ktoś tutaj powiedział ostatnio. Jak wygląda ten hotel? Rząd pokoi. Nic więcej tutaj nie ma. To tylko rzędy pokoi. Się nic innego nie dzieje. Jest też automat z Pepsi oraz ogromny parking, który powiedziałem, że wam pokażę. No to pokażę. No tak, parking jest cały zastawiony samochodami. Dlaczego? Dlatego, że aktualnie jest godzina 23 w sobotę. Mamy dzisiaj 28, 27 jeszcze w tutaj dzień lutego, sobotę. A co jest na parkingu? Tam daleko w tle widać o kolejne kasyno i jeziorko. Nic ciekawego. Cały budynek hotelowy wygląda tak. To akurat nie jest coś fajnego. Są tutaj dużo większe, lepsze i fajniejsze kasyna, które mijaliśmy w Reno. To akurat jest <laughs> mega takie budżetowe i słabe. No ale dobrze, <clears throat> jak to kasyno wygląda? A, w ogóle widzicie, jaką mam czerwoną twarz? Ja właśnie siebie widzę. Słońce w ciągu dzisiejszego dnia na nartach było zabójcze. Jestem cały spalony jak pomidor. Przypomnę, jest 27 lutego. Kilkanaście stopni ciepła, kilka metrów śniegu. No i teraz tak, co tu się dzieje, jak to wygląda? To jest druga część budynku, wyszliśmy drugim wyjściem, też widać budynek, tak jak było widać. Widać tutaj autochtona z dużym silnikiem.
Cadillac przejeżdża. Się dzieje. Przechodzimy teraz z budynku hotelowego kasyna. Większość kasyn to są takie drapacze chmur, hotele wielopiętrowe, które na dole mają kasyno. Tu jest troszeczkę inaczej. To akurat jest zupełnie inne. Tu wychodzi paru nawalonych ludzi. Teraz zrobię tak, żeby nie było widać, że nagrywam. Więc sobie wejdę. Thank you. Więc wszedłem z kamerą skierowaną na mnie od dołu, żeby nie było widać, że nagrywam. Jak wygląda kasyno? Przede wszystkim można palić. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, panie chodzą tak ubrane. I to jest w ogóle interesujące. No i straszny tłok. Straszny tłok, tyle wam mogę powiedzieć. Tu jest straszliwy, straszliwy tłok. Nie wiem, czy mi to wolno nagrywać, więc robię to tak trochę z przykuśki. Kupa personelu. Ludzie, przepraszam. Excuse me. Ludzie grający.
We should. Sorry, here.
No i ogromna sala. Ogromna sala. Z ogromną ilością ludzi w ogóle. Więc nie wiem, czy mnie już jakaś security nie szczapiła, ale to jest ogromna ilość ludzi. Jest też bar. A można też w tym barze. Zaraz zobaczycie panią, która tu pracuje. Tak wyglądają panie, które pracują przy barze. Są ubrane bardzo kuso. No i cóż mogę wam powiedzieć? Jest straszny tłok. Jest sobota, późny wieczór. Ludzie grają, przegrywają ogromne pieniądze. <sighs> Dziwny ten hazard. Ja takiego nałogu w ogóle nie rozumiem, ale co kto może, to niech robi. Tutaj są ruletki, pokery. No, generalnie nuda. Wszyscy w tym kasynie przegrywają ogromne pieniądze, bo kasyno zawsze wygrywa. Musicie mieć tego świadomość. Proponuję nie próbować grać w kasynie.
No i tyle, słuchajcie. Tak trochę dzisiaj stajniaka, natomiast mam nadzieję, że było fajnie. Ogromne miejsce, po prostu dziwne, ogromne miejsce, pełne ludzi. Przyjeżdżających tutaj na weekendy przegrywać ogromne pieniądze. No cóż, miłego dnia, pozdrawiam was z Reno, jutro będę odpoczywał. Trzymajcie się w takim razie. A jedę do recepcji hotelowej, która znajduje się tutaj. Zapytać, o której się muszę wyczekinować. Właśnie pan tutaj z fajką przychodzi. Można normalnie palić. Bardzo mi się to nie podoba, no ale cóż, takie prawidła. Idę pytać o późniejszy checkout, bo bardzo bym chciał się wycheckoutować później, bo ja jutro nie jeżdżę. Więc tylko tyle i aż tyle. Właśnie pan z ochrony się na mnie głupio gapi, bo zastanawia się, co ja robię. Good for him. Dobra, trzymajcie się. Na razie. This, talking to the machine like this. And you actually were behind me. So, And when you were looking, the camera was just like this.
Yeah.
And I was talking to the camera. And this man went behind me to check what I was doing, and he saw that it was like ceiling and me. Dogrywka. Właśnie dorwało mnie security, które wezwało superwizora kasyna i zostałem opieprzony, <laughs> że coś nagrywam. Pokazałem, na szczęście nagrałem więc jeszcze dwa wideo, które pokazywały tylko moją twarz i sufit, więc pokazałem mu to wideo i powiedziałem, że właśnie to jest to, co ja nagrywałem. Więc udało mi się <laughs> nie zmazać tego, co chciałem wam pokazać. Zaraz spróbuję dołączyć to wideo do tamtego wideo, no i będziecie mieli pełny obraz. Tak wygląda kasyno, tak wygląda budynek, tak wygląda parking, tak wygląda impreza. Ja nie wiem, czy cokolwiek widzieliście z tego, co nagrałem tam, ale no musiałem to robić naprawdę na tajniaka. Więc mam nadzieję, że to, co zobaczyliście, będzie wystarczająco dobre.